No super, jesteśmy już tutaj w kościele naszym.
Tak, w kościele pod wezwaniem świętej Joanny d'Arc.
Jest to kościół parafialny, bo w okolicach mamy jeszcze w dystrykcie, tak, w dystrykcie mamy jeszcze, ile tak mniej więcej?
Mhm. Główny. Ojeju, nie wiem. Ja byłem w dziesięciu kościołach, jak na razie.
Tak. No to są kościoły, później są jeszcze takie miejsca kultu, gdzie się też odprawia pod chmurką.
Mhm. Pod drzewem.
Tak, tak, pod chmurką. No.
<laughs> Żeby tylko w cieniu było, bo jest gorąco.
Tak, tak. No tutaj pokażemy, tutaj pokażemy tylko no właśnie nad głównym wejściem, tam w głębi są dwa obrazy e, świętej Joanny d'Arc i, i księdza Bosko z Dominikiem Savio i Laurą, Laurą Wikunią. Dzisiaj na razie jest pusto, bo tutaj nikogo nie ma, tylko my. Więc, <laughs> tak.
No, tutaj codziennie rano jest msza święta, także mamy jako wspólnota tutaj mszę, mszę świętą razem. A, tutaj. Z, ze wspólnotą sióstr Trynitarek, nie wiem jak ich nazwać, jak je nazwać.
Tutaj, no. No, no.
Potem jest zawsze dużo osób takich świeckich, którzy przychodzą. Zwłaszcza jak jest dzień przeznaczony, na przykład tak jak dzisiaj piątek, no to Garde d'Honneur to jest takie, takie stowarzyszenie, które jakby czci w sposób szczególny serce Pana Jezusa.
Hmm.
Także to jest zwykle więcej osób ubranych w stroje takie tradycyjne, ich czerwono-białe trochę.
No to rano już byli na mszy, nie? To już tam, tak, tak, rano już, rano, tak, tak, rano już animowali mszę świętą, tak.
Tak, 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 tak. No to oni prowadzili liturgię, czytania.
Z tyłu tutaj widzimy, tutaj z tej strony widzimy figurkę Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych. Tutaj też jako ciekawostka właśnie, a z drugiej strony, z drugiej strony obraz Pana Jezusa Miłosiernego.
Tak, znajomy nam.
Tak. No i jako ciekawostkę, no to co te, te, te droga krzyżowa, nie?
A, tak, droga krzyżowa.
Bo, bo zobaczcie, zobaczcie, ustawimy się tutaj, ustawimy się tak tyłem do, tyłem do ołtarza, nie? I normalnie w Polsce, normalnie w Polsce drogi krzyżowe, wszystko się kręci jak wskazówki zegarka, nie? Tak?
Mhm, tak, tak.
No, czyli, czyli w Polsce tutaj byłaby pierwsza stacja, druga, trzecia, tak, od lewej do, do prawej.
Od lewej strony.
Natomiast tutaj w tej strefie astral, czyli tej, tutaj na południu, gdzie wszystko kręci się odwrotnie, właśnie droga krzyżowa zaczyna się właśnie od lewej strony i idzie w prawą stronę, i idzie w prawą. Tak. Czyli tutaj mamy pierwszą stację, drugą, drogi, drugą, pierwszą, drugą, trzecią i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No.
Właśnie. Taki nasz kościołek. Kościółek, ludzie tutaj przychodzą, modlą się, a, a, my, a, my, a my razem z nimi. No. To co, lecimy dalej, nie?
Lecimy dalej.
Lecimy dalej.